Rozpoczynamy specjalny odcinek programu Lecą Typy. Dziś wyjątkowo, bo nie o piłce nożnej, a o MMA, a to dlatego, że przed nami 18 grudnia wielka, wielka noc ze sportami walki KSW 65 z walką wieczoru Mamed Khalidov, Roberto Soldić oraz UFC Fight Night 199 z walką Mateusza Gamrota z Diego Ferreirą. Dzisiaj jestem w specjalnym towarzystwie razem z Piotrkiem Momotem. Dzień dobry, Piotrek.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Zaczynamy nasze typy. A dzisiaj, tak jak mówiłem, dwie walki KSW i UFC, ale nie tylko, bo tutaj jeszcze sobie z Piotrkiem wybraliśmy po jednej walce i KSW, i z gali UFC. Także zaczniemy sobie, Piotrek, od typów na KSW. Poproszę Ciebie o Twoje propozycje dwóch walk.
No oczywiście musimy typować walkę wieczoru, bo to jest jedna z największych, a być może nawet największa walka w historii KSW, czyli starcie pokoleń, starcie dwóch generacji i dwóch wielkich gwiazd. Gwiazdy, która jest już absolutną legendą, czyli Mameda Chalidowa z Roberto Soldiciem, który ma aspiracje, aby do tego poziomu dojść. Roberto Soldić jest faworytem bukmacherów, ale ja w tej walce stawiam na Mameda Chalidowa, zawodnika, którego już wiele osób skreślało po porażce ze Scottem Askhamem, po takim okresie, w którym on miał sporo problemów i chyba fizycznych, i takich mentalnych. Prawdopodobnie motywacja już nie była na tym samym poziomie, ale mam wrażenie, że ubiegłoroczna wygrana ze Scottem Askhamem, odzyskaniem tytułu mistrzowskiego rozpaliło na nowo ogień, a taki pojedynek z 15 lat młodszym, bardzo silnym, groźnym, niepokonanym, jeśli chodzi o walki w ostatnich latach w KSW, poza jednym przypadkiem Soldiciem, jest absolutnie takim bodźcem, który rozpali w Chalidowie ogień na nowo. Walka na pewno będzie dla niego trudna, walka będzie musiała być bardzo taktyczna, bo Soldić jest niesamowicie silny, ale ja absolutnie wierzę w to, że Khalidov jest w stanie po raz kolejny trochę cofnąć czas, trochę być może go zatrzymać i wygrać z Soldiciem na punkty. Poza tym warto też chyba postawić na zwycięstwo Saladina Parnasa z Torresem, z Danielem Torresem w ich walce rewanżowej. Torres w pierwszej walce wygrał przed czasem, więc takim naturalnym typem byłoby to, żeby ponownie postawić na jego zwycięstwo, ponieważ on w pierwszej walce wygrał bardzo szybko, bo już w pierwszej rundzie Mam jednak wrażenie, że te wszystkie obietnice i ten cały obraz, który Parnasse zbudował swoimi pierwszymi występami w KSW, to nie jest tylko taka bańka, która pękła. Wydaje mi się, że pierwsza jego porażka to był wypadek przy pracy, teraz wyciągnie wnioski. Przewiduję, że walka będzie z jego strony bardzo ostrożna. On zresztą przyzwyczaił do tego, że walczy dosyć asekuracyjnie, w kontrolowanym przez siebie tempie, niespecjalnie podejmuje ryzyko, trochę zapomniał o tych zasadach w walce z Torresem, zapłacił za to wysoką cenę. Myślę, że w rewanżu nie popełni tego błędu. Podsumowując, wydaje mi się, że Parnasse po dosyć nudnym pojedynku, ale kontrolowanym przez siebie wygra na punkty i odzyska mistrzowski tytuł w kategorii piórkowej.
Jeśli chodzi o moje typy na dwie walki KSW, to przede wszystkim trudno jest typować walkę Khalidowa z Soldiciem, szczególnie dlatego, że ja osobiście jestem wielkim fanem Mameda Khalidowa i logika raczej nakazuje myśleć, że tę walkę wygra Roberto Soldić. Wierzę jednak w to, że na pewno Khalidov tej walki nie przegra szybko, że będzie potrafił przez przynajmniej większość pojedynku toczyć taki równą walkę właśnie z faworytem, jakim jest Roberto Soldić, dlatego nie typuję zwycięzcy w tym pojedynku, typuję, że zobaczymy powyżej 3,5 rundy. Nie sądzę, żeby to się skończyło szybciej. Obydwaj zawodnicy są na takim poziomie, że no, nie spodziewam się takiego knockoutu, podejrzewam, że tutaj mnóstwo dobrego MMA zobaczymy i tę walkę będziemy oglądać przez przynajmniej 4 rundy. A drugą walkę do typowania, którą sobie wybrałem, to jest starcie Iona Surdu z Adamem Niedźwiedziem. Walka może nie należy do takich najgłośniejszych medialnie, ale wydaje mi się, że będzie ona całkiem ciekawa. Jednak Surdu to jest moim zdaniem jednak zawodnik lepszy od Niedźwiedzia, mający przede wszystkim znacznie, znacznie większą siłę ciosu, bardzo nokautujące uderzenie, ostatnio też efektownie skończona walka takim high kickiem, dlatego ja w tej walce typuję zwycięstwo przed czasem Iona Surdu po kursie 2,50 w Fortunie. Mamy więc już komplet typów na galę KSW i teraz przechodzimy do tego, co będzie później, bo w nocy z soboty na niedzielę w Las Vegas, czyli Gamrot Ferreira oraz jeden dodatkowy typ na tę galę, także Piotrek, oddaj głos.
Tak jak powiedziałeś, 18 grudnia, bardzo ważna data dla polskich fanów, dla fanów polskiego MMA. Przede wszystkim z uwagi na KSW, ale także kolejny występ Mateusza Gamrota na gali UFC i bez wątpienia najtrudniejsze przed nim zadanie, walka z Danielem Ferreirą, klasyfikowanym na 11. miejscu wagi lekkiej. Walka, która będzie trudna i będzie wymagała od Mateusza na pewno takiej perfekcyjnej egzekucji taktycznej, bo Ferreira to jest zawodnik bardzo doświadczony, dużo bardziej doświadczony na tym najwyższym poziomie niż Mateusz Gamrot. Dlatego trzeba będzie być nastawionym na to, że Ferreira od początku będzie wywierał presję, bo on zawsze w ten sposób walczy i Gamrot będzie musiał przede wszystkim utrzymywać walkę w stójce, chronić się przed obaleniami, bo będzie z pewnością Brazylijczyk dążył do tego, żeby przeprowadzić tę walkę, przenieść tę walkę na matę. Walka będzie trudna, myślę, że walka będzie na pełnym dystansie. Raczej nie sądzę, żeby Mateusz był w stanie skończyć Ferreirę przed czasem. Podobnie zresztą w drugą stronę, nie sądzę, żeby Ferreira w stójce mógł zrobić jakąkolwiek krzywdę Polakowi. W parterze też nie wiem, czy tam ktoś kogoś na tyle zaskoczy, na tyle zamęczy, bo bardziej tutaj w wyniku zamęczenia, takiego wycieńczenia, ewentualne jakieś poddanie mogłoby się wydarzyć. Stawiam na Mateusza, wydaje mi się, że dobre rozplanowanie tej walki taktycznie, więc uruchomienie wysokiego tempa i utrzymywanie walki w stójce przez większość czasu powinno sprawić, że Polak tę walkę wygra, a to sprawi z kolei, że no, zacznie się liczyć naprawdę w kategorii lekkiej w UFC. Wydaje mi się, że Mateusz wygra tę walkę na punkty, a drugim typem na galę UFC Fight Night jest walka wieczoru i Chris Daukaus z Derrickiem Lewisem. Ja stawiam na Daukausa, który moim zdaniem jest w trochę lepszym momencie kariery. Wiadomo, że Derrick Lewis to jest absolutna bestia fizyczna, zawodnik, który no, jest w stanie w dowolnym momencie wyprowadzić cios i w zasadzie wykończyć przed czasem każdego w kategorii ciężkiej, ale sądzę, że Daukaus podejdzie do tego pojedynku naprawdę poważnie. On teraz ma trochę lepsze warunki finansowe, już wyłącznie skupia się na treningach MMA i to jest jego ogromna szansa. Gdzieś czuję, że to też może być walka w wolnym tempie prowadzona, ale ostatecznie, gdy Lewis się trochę zmęczy, to pewnie Daukaus go po prostu będzie punktował. To, co pokazał w walce z Derrickiem Lewisem Cyril Gane, to jest taki blueprint do tego, jak wygrać z Lewisem na tym etapie jego kariery i myślę, że Daukaus to będzie w stanie może nie w 100% to przekopiować, bo może jeszcze nie jest takim zawodnikiem tej klasy co Gane, ale myślę, że będzie w stanie absolutnie Lewisa wypunktować.
Ode mnie na walkę Gamrot Gamrot Ferreira troszkę inny typ, bo ja jednak uważam, że Mateusz tę walkę skończy przed czasem. Dla mnie aktualnie to jest tak wszechstronny zawodnik i chyba, znaczy moim zdaniem Ferreira ma już chyba swoje najlepsze lata za sobą i wydaje mi się, że jednak Gamrot tę walkę już pod koniec drugiej, może w trzeciej rundzie skończy przed czasem. Bardzo dobre obie płaszczyzny ma Mateusz i ja osobiście liczę, że właśnie tak ta walka się zakończy. A drugą walkę, którą sobie wybrałem, to starcie Belala Muhammada ze Stevenem Thompsonem. Tam typuję underdoga, bo właśnie Belala Muhammada to jest zawodnik, który notuje imponującą serię 6 wygranych z rzędu. Przegrał tylko raz w ostatnich 12 pojedynkach. Jest także młodszy od swojego rywala. Wiadomo, Steven Thompson ma na swoim koncie kilku naprawdę renomowanych rywali, ale wydaje mi się, że on podobnie jak Diego Ferreira już jest trochę po drugiej stronie rzeki, dlatego tutaj typuję zwycięstwo Belala Muhammada po kursie 2,73. Mamy już komplet naszych typów z analizą na obie gale. Jeszcze tutaj chciałbym w ramach uzupełnienia wspomnieć o tekstach na portalu legalnibukmacherzy.pl, które właśnie Piotrek Momot napisał. Odsyłamy tam do naszych typów, do kursów bukmacherskich. Tam również znajdziecie informacje o transmisjach, gdzie można obie gale oglądać. Również uzupełniane będą na bieżąco wszystkie promocje, które będą dotyczyły właśnie tych dwóch gal. Także odsyłamy i zachęcamy do czytania. I jeszcze na koniec mamy dla Was specjalny konkurs, o którym opowie Piotrek.
Tak, a propos promocji i niespodzianek, jest konkurs przygotowany przez legalnych bukmacherów. Zachęcamy Was do pozostawiania komentarzy pod tym filmem i typowania wyniku walki Mameda Khalidowa z Roberto Soldiciem. Dla trzech osób, które jako pierwsze poprawnie wytypują wynik tej walki, 3 free bety do Fortuny.
Dokładnie, typujemy sposób zwycięstwa oraz zwycięzcę i zgarniamy freebety do Fortuny. Dziękuję Ci, Piotrek, bardzo za tą kompleksową analizę, za Twoje typy i miejmy nadzieję, że tutaj pomożemy naszym widzom, aby udało się tutaj trochę zielonych typów na koniec wygrać.
Dzięki.
Do zobaczenia.